Witam widzów w kolejnym odcinku zmagań na rolnictwie. Dzisiaj taki będzie trochę nierolniczy temat, ale świąteczny. Bo Andrzejek mnie prosił, żebym trochę chociaż światełko jemu zaczepić na dom, bo on trochę nie ma czasu, zabiegany chłopak ma swoją robotę, a ja jemu chociaż światełko poprosił, żeby zaczepić na święta, to idę gwoździki wbijać mu. Opa. Dwa już mamy. I jeszcze tak tylko powiedzmy z 15 może wbić tych gwoździków. O, żeby nie pękło, bo trochę ważę znowu. To, żeby ozdoby nie ruszyć, bo szkoda tej ozdoby byłoby. Mocno nie wbijam, bo mam nadzieję, że po tym roku z remontem mu nie wyszło, ale w przyszłym mam nadzieję, że pójdzie ten remont mu do przodu.
Dobra. I teraz zobaczymy, jak tu będzie. Pierwsze ramki puścimy tutaj. I dam jeszcze przybijemy. Co? Dobra. Bo oni pożałowali kabla do gniazdka. A jeszcze tu zawinięte. Dobra, dobra. Gdzie ten supełek jest? Supełek. Czy przydał się by ktoś drugi, ale dam jakąś radę powoli. Poprosił, to mu zrobię. Tę ozdobę, chociaż zaczepić.
Do końca, no do końca będzie starczyć tych lampek. Trochę tak, ale kurczę, mogę poprawić trochę. Zaraz popuszę może. To trochę wyglądu miało. O, dobra. Mniej więcej tam. Z tego nikt nie będzie strzelał. Pa. Tak. Op. Ta, ta, ta.
Dobra, tu też mniej więcej tam. Jak mu się nie będzie podobać, to będzie krzyczał na mnie, ale będzie mógł sobie poprawić. Mu się nie będzie podobać. No i tak jak już wiecie, już ten hala już skończona stoi. Jak kogoś interesuje, na przykład zobaczyć, jak to wygląda, serdecznie zapraszam, można wejść, bo już przejście jest bez błota, można śmiało przejść się, zobaczyć, jak ta hala wygląda. Można śmiało przyjechać. Na pewno z podwórka nie wygonimy, chyba że ktoś będzie, wiadomo, pijany mocno, no to już nie wpuszczę na podwórko. A tak to śmiało można przyjechać i zobaczyć tą konstrukcję, jak ona wygląda. Hala tunelowa. No jeszcze trochę zostało, no będzie trzeba i tutaj pociągnąć jemu. Doplutyć wystarczy. No i sam raz będzie do napisu. Plutycze, Gienek i Andrzej. O, młotek tutaj, dobra, rzuciłem pod nogi. Jak już widać, kwiatki już niestety wymarzły, ale mam nadzieję, że na drugą wiosnę posadzi nowe kwiatuszki, żeby ładnie wyglądało. Po tym roku nie powiecie, ładnie to wyglądało. Mam nadzieję, że podobały wam się kwiatki. To był widział w tym roku. I te słoneczniki, co rosły w koło i dynie, co były. W przyszłym roku mam nadzieję, że coś posadzi znowu, żeby trochę to wyglądało. Że jak przez okno popatrzy, żeby miał fajny widok na kwiatuszki. Opa. No i ostatnie dwa gwoździe przybiję i będzie gitara.
Tak tutaj na tym. A, może być to. Przyjdzie poprawię, jak się nie będzie podobać. No i ostatnia końcówka. Jeszcze tylko gdzieś tam bombki widziałem. Kupił ma. Jeszcze parę bombeczek jemu powieszę. No bo już nie będę, stąd wystartuję z bombkami. Gdzieś tam bombki widziałem. No, jakieś szyszki kupił Andrzejek. Zaraz mamy 6 i 6 to 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Po zagięciu, no to jedną gdzieś więcej damy. To jest to otworzyć. Pozalepiają. Teraz, a tutaj mam haczyki, dobra. O, dobra.
Mniej więcej po środku. O. Niech wisi bombeczka. No, wypadać szyszki. Haczyki są.
No i ostatnia bombka. Hyc. Tylko pierwszy błąd zrobiłem, nie sprawdziłem lampek, czy one działają, tylko zwieszałem. Zaraz wyjdzie heca. Kurczę. Jak się nie zapalą. Dobra, spróbujemy zapalić. No, zaraz będzie chwila prawdy. Świecą. Dobrze jest. Mam nadzieję, że pochwali mnie. No i wystarczy jedno tu jemu, żeby trochę świąteczny klimat był. Że mamy święta, że rok się kończy. No i to będzie dzisiaj chyba już na wszystko się. Mam nadzieję, że się to spodoba. No i dajcie suba, komentujcie, dajcie suba. Do zobaczenia do kolejnego odcinka.